Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Coś, czego potrzebujemy od zarania naszego życia do samego jego końca. Żeby normalnie, zdrowo się rozwijać, żeby normalnie, szczęśliwie, zdrowo funkcjonować na co dzień, kimkolwiek jesteśmy. Coś, o co młody, dojrzewający człowiek walczy na wszelkie możliwe sposoby, nie zawsze świadomie. Potrafi zrobić rzeczy piękne i straszne, zresztą nie tylko młody, dojrzewający człowiek, aby to coś uzyskać. Poczucie przynależności, że ja jestem czyjś, że ja nie jestem niczyj, że nie jestem sam sobie i sam dla siebie, że jest ktoś, kto od zarania mojego istnienia do samego końca jest gotów powtarzać mi ile razy będzie trzeba: znam Cię. Znam Cię, wiem o Tobie wszystko, niemal wszystko. Wiedząc o Tobie wszystko, nadal chcę całym sobą mówić Tobie: jesteś mój, jesteś moja. To dlatego tak ważna jest ta obietnica, która wielokrotnie powraca w pierwszym przymierzu. Kiedy Bóg mówi do swojego ludu: ja będę waszym Bogiem, a wy będziecie moim ludem. Jesteście moi. To nie jest o tym, że Bóg traktuje człowieka jak rzecz, jak przedmiot, który sobie przywłaszczył, ale to jest właśnie o tym poczuciu przynależności. I to jest chyba przede wszystkim wpisane w ten obraz, którym Pan Bóg jak co roku w czwartą niedzielę wielkanocną dziś także do nas chce przemawiać. W ten obraz, którym Pan Bóg jak co roku w czwartą niedzielę wielkanocną, tak i dziś również chce otwierać nasze serce. Świat naszych doświadczeń, przeżyć, nadziei, kłopotów. Jesteś mój, jesteś moja, znam Cię. Nikt nie wyrwie Cię z mojej ręki. Ja daję Ci życie.
To poczucie przynależności, ono jest źródłem pokoju. Takiego pokoju, który człowiek może ze sobą przenieść przez różne doświadczenia, nieraz dramatyczne. Przez takie doświadczenie dziś w pierwszym czytaniu przechodzą Paweł i Barnaba. Dopiero co ruszyli w misję. To są pierwsze kroki ich pierwszej wspólnej apostolskiej podróży. Dwaj ludzie, którzy przeformatowali całe swoje życie, poprzestawiali całe swoje życie, żeby oddać się tej misji. I idą, tak jak słyszymy, w takim poczuciu, że nie idą głosić jakichś poglądów, nie idą kogoś przekonywać do jakichś racji, idą ludzi zapraszać do życia wiecznego. I spotykają się z odrzuceniem. Z odrzuceniem przez tych, którzy wydawali im się najbliżsi, przez swoich rodaków, przez spadkobierców pierwszego przymierza, tych, którzy przez pokolenia słyszeli tę ponawianą przez Boga obietnicę: będę waszym Bogiem, wy będziecie moim ludem. W momencie, kiedy doświadczają odrzucenia, zakwestionowania, nie ma w Pawle i w Barnabie nienawiści do tych ludzi. Owszem, nazywają rzeczy po imieniu, mówią: odcinacie, uznaliście się za niegodnych życia wiecznego. Ale wykonują ten gest, który wcale nie jest gestem wrogim, który uczniom Jezus kazał wykonywać. Strząsają proch z nóg, wychodząc stamtąd. To nie jest o tym, że nie chcemy mieć z wami nic wspólnego. To jest o tym, że nie chcemy wam nic zabrać. Nie przyszliśmy z niczego was ograbić. Przyszliśmy, bo nam na was zależało. Nawet prochu z waszej ulicy nie wyniesiemy ze sobą, żebyście nie poczuli, że cokolwiek straciliście przez nas. Ale wiecie, co jest najpiękniejsze? Że tutaj Paweł, Barnaba tak mocno mówią: dobrze, nie chcecie słuchać, to pójdziemy do pogan. Jak sobie otworzycie Dzieje Apostolskie, to jest 13 rozdział. I będziecie je kartkowali dalej i patrzyli, jak dalej wygląda misja Pawła i Barnaby, to do każdego kolejnego miasta, do którego przyjdą, w każdym kolejnym mieście pierwsze kroki skierują gdzie? Do synagogi. Tu mówią: dobrze, to pójdziemy do pogan teraz już tylko. I w każdym kolejnym mieście nie potrafią nie pójść do synagogi, nie potrafią nie spróbować raz jeszcze szukać tych swoich rodaków. Ale tak potrafisz reagować, tak potrafisz przeżywać odrzucenie, zakwestionowanie, wrogość, niechęć, kiedy masz w sobie ten pokój wynikający z pewności, że ty jesteś czyjś, czyjaś, że nikt cię nie wyrwie z jego ręki.
Papież Leon w dniu swojego wyboru mówił wiele o pokoju. Pierwsze słowa, jakie do nas skierował, były słowami o pokoju. Użył tam takiego ładnego sformułowania: la pace disarmata e disarmante. Pokój rozbrojony, bezbronny i rozbrajający. Masz w sobie ten pokój? Rozbrojony i rozbrajający? Wobec przykrości i nieuczciwości, krzywd, jakiejś obojętności, bezmyślności czyjejś, z którymi się spotkasz w tym tygodniu albo spotkałeś w tym, który właśnie minął? Znajdujesz w sobie ten pokój pewności, że Ty jesteś Jezusa, nikt Cię nie wyrwie z Jego ręki, On Cię zna, On Ci daje życie. Pokój, który Ci pozwala, no właśnie, nie zbroić się, nie szykować do wojny, nie planować, jak się odgryziesz, jak się zemścisz. Czy potrzebujesz dzisiaj stać przed Jezusem, barankiem i pasterzem i prosić: przekonaj moje serce, przekonaj moje serce, że jestem Twój. Bo inaczej będę na niekończącej się wojnie. Inaczej będę szalonym kolekcjonerem broni na wszelki wypadek, żeby mieć czym się odgryźć wszystkim wokół, przy każdej możliwej okazji. Ten, który chce nam dzisiaj objawić siebie jako dobrego pasterza, raz jeszcze w tym słowie pokazuje nam się także jako baranek. W tej wizji Jana w drugim czytaniu. Ci, którzy opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili, idą za barankiem. Baranek ich pasie, baranek wyznacza ich drogę. Baranek ich prowadzi pod namioty, które Bóg nad nimi rozpościera. Czy przez ten tydzień, który się zaczyna, ja mam ochotę iść za barankiem? Bo to słowo Ewangelii dzisiejszej jest do mnie, do Ciebie konkretnie. Jezus mówi, nikt Cię nie wyrwie z mojej ręki, ale ja sam się mogę z niej wyrwać. Bo On jest pasterzem owiec, a nie wilków. Więc kiedy ja w mojej codzienności, a zdarza mi się to raz po raz, decyduję, że sposób bycia wilka jest dla mnie bezpieczniejszy, korzystniejszy, że zawyć, że kłapnąć zębami, że szarpnąć pazurem jest lepiej, owocniej, ekonomiczniej, bezpieczniej dla mnie niż iść za barankiem, wtedy sam się wyrywam z jego dłoni. Czy mam w sobie ten pokój?
Płynący z doświadczenia, z pewności tego, że ja jestem Jego, że On mnie zna, wie o mnie wszystko. I wiedząc o mnie wszystko, także to najtrudniejsze, najgorsze, najbardziej wstydliwe, mówi mi dzisiaj: Ty jesteś mój, jesteś moja. Nie potrafię i nie chcę z Ciebie zrezygnować. Tak sobie myślałem w ostatnich dniach, że wbrew wszystkiemu, to już trochę tak na marginesie, Kościół katolicki jednak na swój sposób nadal jest potęgą. Pokażcie mi drugą taką, nie wiem, nazwijmy to roboczo, organizację na świecie, która potrafi sprawić, że przez kilkadziesiąt godzin pół świata wpatruje się w jeden blaszany komin. Owszem, uatrakcyjniony przez występy mew na dachu. Że pół świata czeka, aż usłyszy dwa łacińskie słowa. Habemus papam, mamy papieża. Pan Bóg jest taki dobry, że zupełnie tego nie planując w ostatnich dniach miałem radość wylądować w Rzymie, nie wiedząc, że w tym czasie będzie konklawe. I biegłem na plac Świętego Piotra, jak padła informacja, że jest biały dym. I na tym placu ileś razy usłyszałem, jak ludzie sobie nawzajem mówią: abbiamo il Papa, abbiamo Padre. Mamy papieża, mamy ojca. To jest jasne, że to jest też o takiej radości, no, że się bierze udział w niezwykłym wydarzeniu, wszyscy biegną, te emocje tam buzują. Ale gdzieś w samym środku tego doświadczenia jest właśnie to: mamy Ojca. Nie jesteśmy sierotami, jesteśmy czyiś. Jezus dzisiaj staje przed każdym, przed każdą z nas, aby nam z całą mocą, absolutnie na poważnie powiedzieć: jesteś mój, znam Cię, nikt Cię nie wyrwie z mojej ręki. Jeśli pozwolę dzisiaj mojemu sercu to usłyszeć, to może ten tydzień, który zaczynam dzisiejszą wieczorną Eucharystią, ma szansę wyglądać inaczej. Może rzeczywiście stać mnie będzie na rozbrojenie się, na odpuszczenie kolejnej wojny, wojenki, zimnej albo atomowej, którą zwykłem prowadzić z moimi bliźnimi. Pokój bezbronny i rozbrajający. Jezus tak bardzo chce wlewać w nasze serca wraz z radością, którą człowiek może przeżywać, kiedy żyje w takim pokoju. Amen.